Siema! Tak stało się właśnie przed chwilą, pojawiły się wyniki nowych zestawów LEGO Ideas. Jakby ktoś nie widział, LEGO Ideas to jest seria, która tworzy zestawy na podstawie pomysłów fanów. Wrzucasz swój zestaw na stronę i jeżeli zdobędziesz 10 tysięcy głosów, to LEGO może wyprodukować twój zestaw. Oczywiście trochę zmieniony. I dzisiaj spośród tam 300 iluś zestawów, których przegląd nagrałem, macie link do tego filmu, LEGO wybierze 4 zestawy i lekko je przerobi i stworzy w postaci prawdziwego zestawu. Dlatego dzisiaj na stronie legoideas.com zobaczymy te wyniki. Zapraszam! Jakby co, to jest tylko moja opinia, twoja może być kompletnie inna, możesz kochać zestawy, ja może ich nie lubię, ale to nie znaczy, że ty musisz ich nie lubić. W ostatnim filmie mówiłem, które zestawy dla mnie powinny przejść i to był oczywiście kibel, taki zestaw z Aladyna oraz inne świetne zestawy. A więc co? Zobaczmy. Pierwszym zestawem jest... O kurde. Naprawdę? Insekty z Lego? Już w poprzednim filmie mówiłem, że te modele są dla mnie strasznie nudne.
W poprzednim odcinku.
Lego insekty. Dla mnie to jest nudna propozycja, chociaż insekty są wykonane ładnie, to nie chciałbym, żeby przeszły. Nie chciałbym ich kupić i mimo, że są nawet ładne, to po co wydawać na nie pieniądze? Ja nie jestem fanem takich nudnych projektów z Lego, no i nie jestem zadowolony z tego, że to przeszło. Było o wiele więcej ciekawszych projektów. Naprawdę, czy oni starają się brać wszystko, co nie jest oryginalne? Zaraz się okaże, że wygra kolejny zestaw typu maszyna do pisania, no. Lub takie piłkarzyki, które są 3 razy mniejsze niż takie zwykłe piłkarzyki, a są w prawie takiej samej cenie. Dobra, to jest słaba propozycja. A kolejny zestaw? No, mogło być gorzej, ale mogło być o wiele lepiej. Naprawdę to będzie kolejny zestaw, który pewnie 1000 zł będzie kosztować. No nie wiem, Lego już wydało, no mogło być lepiej, ale mogło być jeszcze gorzej. Na razie nie jestem do końca zadowolony. I
O kurde, tak!
wreszcie coś dobrego. Mam takie mini dioramki i naprawdę dawno nie było ideasów takich w tańszych cenach i to są świetne propozycje. Nie dość, że pięknie to będzie wyglądało na półce, jak takie mini dioramki, to jeszcze są użyte genialne techniki. Jest coś świeżego właśnie z LEGO Ideas.
W poprzednim odcinku.
Naprawdę chciałbym, żeby takie coś przyszło i bardzo mnie ciekawi, jak zrobiony jest ten księżyc. Oby ostatni zestaw był tak samo dobry jak ten. Oby kibel, oby kibel, oby kibel. I aparat. Jak wspominałem, nie lubię zwykłych przedmiotów zrobionych w Lego. Na przykład maszyna do pisania, która 1000 zł prawie kosztowała. No nie no, a tutaj mamy Polaroid. Po co komu Polaroid z Lego? Naprawdę wygląda to fajnie, ale wolałbym o wiele lepiej kupić ten obraz Van Gogha, bo tam nie dość, że mamy piękną figurkę, to jeszcze jest o wiele więcej ciekawszych technik oraz to jest taka nietypowa konstrukcja. I patrzcie, jakie świetne konstrukcje mogą tu wygrać. Zamiast tamtego pociągu bym wolał już pociąg z Polar Express.
Ten dom jest też piękny. Mogła wygrać taka średniowieczna wioska, zestaw z Aladyna, sterowiec, czy taki miś koala i szczególnie kibel. A co oni dali? Jedne z najmniej interesujących zestawów z tych 35. Naprawdę, nie jestem zadowolony. Najbardziej mnie ciekawią te dioramki, a inne zestawy to jakiś żart. Będą osoby, które kupią te sety, ale to na pewno nie będę ja. Chociaż nad dioramkami się zastanowię. Chociaż czekaj, mogę wygrać takie buty. Okej, zwracam honor. A więc to już jest koniec tego filmu. Napiszcie, czy chcecie więcej takich krótszych filmów, a ja się żegnam.
Pa, pa.
Insekty z Lego.